Mieszkańcy, którzy są zainteresowani um, mieszkaniami, które są budowane na ulicy Podmiejskiej w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej, od czwartego września do piętnastego września mogą składać stosowne wnioski. W tej lokalizacji powstanie szesnaście lokali i będą to i kawalerki oraz dwu- i trzypokojowe mieszkania. Partycypacja, jaką trzeba będzie wnieść, wynosi około dwadzieścia procent wartości mieszkania. Co ważne, w tym przypadku, w przypadku mieszkań, które powstają w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej, lokatorzy będą mogli ubiegać się o prawo własności, więc jest to dość korzystna oferta, szczególnie dla tych, którzy nie mają aż takiej zdolności kredytowej, aby kupić mieszkanie na wolnym rynku, czy na, wtórku, na, na rynku wtórnym, czy, czy to też nowe mieszkanie. Tutaj te mieszkania, tak jak powiedziałam, partycypa-, partycypacja wynosi około dwadzieścia procent wartości mieszkania i te wnioski można składać, pobierać w wydziale lokalowym, to jest Urząd Miasta przy ulicy Kościuszki Parter.